Czy kojarzycie, co to jest za grafika?
Miś. Nie?
Jest taki kot.
Kotek.
To jest kot, maskotka kota, ale może teraz wam się rozjaśni.
A, to jest ten ząg, ząg, ząg jakiś tak, ząg.
A, był taki teleturniej kiedyś, co? Ząg, tak. E, to było teleturniej Idź na całość, prowadził to Zygmunt Chajzer.
Aha.
E, no już dawno, już dawno temu. I ten teleturniej polegał na tym, że wybierało się, tam były dzieci z rodzicami, wybierało się z publiczności losowe osoby, kto tam chciał, były różne łamigłówki. No i polegało, polegało to na tym, że czasami wygrywało się część nagrody, co, ca, czasami całą nagrodę, czasami rezygnowało się z tej części na rzecz ryzyka, że może uda mi się tą wielką nagrodę zdobyć, a czasami właśnie ten kocur się pojawiał i to znaczyło, że traciłeś wszystko i była taka specyficzna melodyjka i mniej więcej na tym polegało. W tamtych czasach też był taki teleturniej, nie wiem, czy to teleturniej można nazwać, ale Randka w ciemno. To już kojarzycie? Czy był taki jeden mężczyzna albo kobieta za para, przed parawanem, a za parawanem trójka odmiennej płci osób.
Tak.
No i polegało to na tym, że ta osoba, załóżmy, że to będzie mężczyzna, pytał te kobiety, zadawał różne pytania, one mu odpowiadały. No i która mu najbardziej na podstawie tych pytań się spodobała, nie widzieli się, nie, nie wiedzieli, jak się wyglądają, to yy, wybierał ją i losowali pośród dwóch nagród, czyli jedna była wycieczka w kraju, a druga za granicą. I tam były śmieszne sytuacje, że nieraz jak wylosował mężczyzna z kraju, upierał się, to ja wylosuję, wylosuję, to, to widać, bo ona tak była pochowana, że nie wyszło, nie chciała w kraju, tylko na, yy, za granicą. Yy, I dlaczego o tym mówię? Bo losowość yy, pewna wpisana jest w nasze życie. Yy, jesteśmy, żyjąc tu na tej ziemi, wręcz yy, na nią skazani. Yy, I jako ludzie lubimy losować, raczej lubimy mieć nad wszystkim kontrolę, prawda? Chcemy, yy, wtedy czujemy się bezpiecznie, wtedy czujemy, że panujemy nad czymś, co w naszym życiu się dzieje. Yy, Nie lubimy tej losowości, chyba że to są jakieś pozytywne rzeczy, yy, typu niespodzianka, typu coś, co nas pozytywnie zaskoczy, wtedy jesteśmy tacy podekscytowani, ale jeśli są te negatywne rzeczy, to raczej nie przepadamy za nimi. Słuchajcie, ja spróbuję bez tego mikrofonu, bo to trochę jeszcze trzeszczy. Więc Co się dzieje, gdy postanawiamy żyć z Bogiem? Czy ta losowość dalej istnieje? No istnieje. Różne rzeczy nam się przydarzają, ale jaki jest z tego plus? Że kiedy żyjemy z Bogiem, Bóg w tych rzeczach jest z nami. Czasami wydarzają się cuda, ponadnaturalne rzeczy, które są dla nas rozwiązaniem, które, którego nie dałby żaden człowiek. Nie możemy się oderwać od tej losowości. Żyjemy na takim, na takiej ziemi, jakiej żyjemy. I to, co Jezus nam oferuje, to przeżycie życia w sposób najlepiej możliwy dla każdego z nas. Dlatego, że nas stworzył, dlatego, że nas kocha, to wie doskonale, co jest dla nas najlepsze.
Amen. Amen.
Jesteśmy też skazani na wybory. I nawet w Biblii mamy często to tak dwie opcje do wyboru, bo Bóg przed nami stawia życie albo śmierć, przekleństwo albo błogosławieństwo. I mówimy, to my wybieramy, czy jakiego wyboru dokonamy. Plus tego taki, że kiedy żyjemy z Bogiem, Bóg daje nam wręcz na tacy, tylko musimy to dostrzec, najlepszy możliwy wybór dla nas, jaki mamy.
Amen.
Bo my jako ludzie mamy też swoje ograniczenia, też przypowieść o talentach, jeden dostaje jeden, drugi dziesięć, ale chodzi o to, żeby z tego pułapu, w którym jesteśmy, dojść jak najdalej to możliwe. Wtedy jesteśmy spełnieni, szczęśliwi, a tylko, uważam, z Bogiem jest to możliwe.
Amen.
Więc yy, możemy żyć po swojemu, byle do piątku, byle do jutra, byle jak. Yy, a możemy, drugi wybór jest taki, że możemy stanąć na kolana i powiedzieć: Boże, prowadź mnie. Ja chcę dobrego życia dla mnie. Ja chcę najlepszych rzeczy dla mnie, dla mojej rodziny, dla moich bliskich. Yy, no ale jak to w praktyce zrobić? Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Znamy ten werset od początku, jak tylko się nawróciliśmy, tak? Jest to znane. Kiedy poznajemy Boga, dowiadujemy się o tym, co On dla nas na krzyżu zrobił, dowiadujemy się o tym, że wziął nasze przekleństwo i już nie musimy się obawiać śmierci, wziął nasze grzechy, więc nie jesteśmy obciążeni tym, nie musimy żyć z obciążającym nas sumieniem. I wiecie, jako już człowiek, który gdzieś tam od dawna żyje z Bogiem, to czasami sobie myślę, może nie doceniamy tego trochę, bo zazwyczaj człowiek docenia coś, jak coś traci. Wtedy zawsze docenia. O, miałem to i już. I, i, i jak sobie myślę, że wielu ludzi na przykład żyje z poczuciem winy. Są tacy, którym ciężko nawet zasnąć, bo gryzie ich coś, to co uczynili wcześniej, tak? Są tacy, że mm, nie mają takiego wewnętrznego spokoju, może tak bym to nazwał. I nie mogą sobie z tym poradzić. Są też tacy, którzy nie chcą popatrzeć w głąb siebie, wręcz uciekają od tego, bo wiąże to się z pewnym bólem, z pewnym zranieniem i sztucznie próbują się napędzać, żeby jakoś przez to życie przelecieć, a pewne rzeczy może same gdzieś tam się naprawią. Ale Jezus dla nas mówi, ja jestem drogą. Więc ileś razy powtórzone jest w Ewangeliach, że żebyśmy szli za Jezusem i naśladowali Go, wtedy nasze życie będzie na dobrym torze. Wtedy rzeczy będą się układać. Wtedy rzeczy będą nabierać właściwego tempa. Będziemy wchodzić, podejmować dobre decyzje. Bóg mówi o wąskiej drodze, żeby z niej nie zbaczać. Mówi, że nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Mówi tutaj o tej ofierze Chrystusa, kiedy wyznajemy swoje grzechy, tak? Kiedy przychodzimy przed Boży tron i mówimy, Boże, przebacz, to On przebacza.
Amen.
On odpuszcza, On uwalnia.
Alleluja.
On od tej pory prowadzi nas tak, jak można tylko najlepiej. I czy to jest po prostu taka zwykła oferta, łamigłówka, mamy reklamę, Jezus zmarł za, twoje grzechy, za moje grzechy, proszę, przy, chcę to przyjąć, proszę, masz tutaj, jest utarg jak w sklepie. No nie, troszeczkę trzeba się natrudzić, to, troszeczkę trzeba poszukać, ale w przypowieściach na przykład jest powiedziane, że najcenniejszym od wszelkiego złota, cenniejszym od wszelkich materialnych rzeczy, co są na ziemi i tak dalej, jest mądrość, szukanie mądrości, bo dzięki mądrości też możemy znaleźć Boga i Jego ścieżki, możemy zrozumieć. Jezus mówi, podobne jest Królestwo Niebios do kupca, który sprzedał wszystko, co miał i kupił tą najcenniejszą perłę. Sprzedał wszystko, co miał, kupił ziemię, na której był skarb. Pokazuje, jak bardzo jest to cenne. Nie tylko dlatego, że prowadzi do życia wiecznego, ale też dlatego, że życie z Bogiem przynosi wiele, wiele korzyści, dobrych rzeczy.
Korzyść. Amen.
A tak z ciekawości, słuchajcie, wygooglowałem sobie, jak to jest z tymi perłami, jak to się łowiło. No bo my tutaj, nie wiem, czy w Polsce się łowił perły zbiera, czy to gdzieś tam...
Nie. Nie, musi być ciepło.
No. Ale z ciekawości, wiecie, jest dużo pereł hodowlanych na rynku, jakby takie dostępne i one nie są takie cenne, jak te y, znalezione gdzieś tam naturalnie.
Tak. Naturalne.
I kiedyś w tradycyjny sposób bez żadnych sprzętów ludzie nurkowali, wyławiali z haczykiem lub z nożykiem, wyławiali te małże i tylko w niektórych bardzo rzadko były te perły. Dlatego dzisiaj najcenniejsze perły to właśnie te naturalnie złowione, które są tak znalezione w taki rzadki sposób. To tak gwoli ciekawości. Więc to też pokazuje, jakie to jest cenne i jakie korzystne Kiedy Bóg mówi, że szukajcie mnie takiej, poświęćcie wszystko, żeby zdobyć tą perłę. Pamiętam, jak to była olbrzymia dla mnie lekcja, kiedy uczyłem się gry, gry na trąbce i początki miałem takie, że nauczyli mnie w zły sposób wydobywać dźwięk. No i przez lata naprawdę ten dźwięk był taki stłumiony, taki troszeczkę płytki, taki czasami ściśnięty. To ciężko opisać tak słowami, musiałbym wziąć trąbkę i wam zaprezentować, chociaż teraz już też bez formy jestem, ale polegało to na tym nauczeniu się emisji. Wokaliści też trochę tak mają, nawet, nawet bardzo podobnie jak, jak właśnie trębacze i dęci, że pracują całe życie nad dźwiękiem. I wiem, że przez lata ja próbowałem wielu nauczycieli słuchać, wiele koncertów słuchać, kombinować, jak do tego dojść, żeby ten dźwięk stał się taki no, szeroki brzmieniowo. Czasami musiałem wręcz spróbować się oduczyć tego, co już wiem, żeby to myślenie moje takie tradycyjne o tej trąbce mnie nie blokowało, żebym mógł wejść w nowe, właściwe rzeczy, bo coś nie grało, coś było nie tak. Ale pamiętam też, jak w końcu, w końcu wyszło mi to, że już tak naprawdę gra stała się dla mnie przyjemnością, luzem, czymś takim, że nieważne, czy byłem w małej salce, czy w auli, czy na sali filharmonii, ja czułem, że ten dźwięk wypełnia każdą część tego pomieszczenia. I to było no, coś cudownego. To tak samo jak troszeczkę jak pływacy, jak się uczą pływać. Wiecie, jedna rzecz to nabieranie masy mięśniowej i układanie się do tej wody, ale główna rzecz to jest taka, żeby woda jak najmniejszy opór stawiała. Yy, więc dlaczego o tym mówię? No bo to trochę jest jak z tymi perłami, że yy, kiedy patrzymy na Jezusa yy, i staramy się Go naśladować, yy, postanawiamy iść za Bogiem, to tak trochę byśmy znaleźli tą drogocenną perłę. To tak byśmy słyszeli właśnie ten piękny dźwięk, jakbyśmy doszli do tego. Jeszcze z ciekawości powiem wam, że czasami mam wrażenie, że ludzie, niektórzy oczywiście, to z obserwacji, z doświadczenia, ale żyją tak, jakby mieli po prostu takie klapki na oczach, widzieli tylko swój taki mały światek, swoją taką mentalność, swoje takie przyzwyczajenia i nie chcieli popatrzeć jakby szerzej, a czasami i żyją tak mechanicznie. I czasami zdaje się, że potrzebowaliby po prostu zatrzymać się, Zobaczyć, pomyśleć, gdzie ja w ogóle, w którym miejscu mojego życia jestem, kim ja jestem, co jest w moim wnętrzu, dokąd zmierzam. To życiowe pytania, tak? To są... Ja to nazywam, albo można to nazwać świadomością tego, co robię, dlaczego robię to, co robię, dokąd mnie to, to zaprowadzi. Więc wróćmy, Jezus jest drogą. Po niej możemy iść i dojdziemy do dobrego miejsca. Kolejna część tego fragmentu jest taka, że Jezus jest prawdą. W dobie dzisiejszych dezinformacji, kiedy trzeba się przebić przez wszelkie fake newsy, czyli tam błędne rzeczy, które mają tylko nas zamieszać, rozkojarzyć.
Kłamliwe.
Ciężko jakby dotrzeć, do, dobrnąć do tej głównej, prawdziwej informacji. Niedawno mieliśmy wybory prezydenckie. Każdy z prezydentów deklarował, po prostu kandydatów na prezydenta deklarował, że obiecywał, zrobię to, zrobię tamto, jestem taki, jestem taki. A co z tego było prawdą? Ciężko jest się tego dowiedzieć. Ludzie często okłamują, ludzie często plotkują. To samo z lekarzami. Lekarzom ufamy, tak, że gdzieś tam dobrze nas wyleczą, a tak naprawdę też dzisiaj dobrego specjalistę znaleźć, który by aktualizował swoją wiedzę, który przez to, że nie aktualizuje, nie zaszkodzi nam, też jest ciężko, tak? Leczą jedno, psuje się drugie, więc ciężko znaleźć dobrych fachowców. I jest teraz trochę taki czas, że nie wiemy, co jest prawdą często, gubimy się w tym wszystkim, nie wiemy, co robić, w którą stronę pójść czasami. Dlatego eh, spokojną informacją i dobrą informacją dla nas, że Jezus jest prawdą. Brzmi to jak slogan, jak infantylnie, ale jakby głębiej na to spojrzeć, to na czym to polega? Że to, co Jezus powiedział, to, co Bóg powiedział, to się sprawdza. To po pierwsze.
Amen.
To, co mówił, będąc na ziemi, tego dokonywał. To nie była czysta teoria. Dla mnie, wiecie, yy, wiara zawsze musiała wiązać się z praktyką. Co mi z tego, że ja chodzę do kościoła, słyszę różne rzeczy, a to się nie sprawdza. Ja na początku byłem prowadzony do kościoła prawosławnego, do cerkwi prawosławnej, bo strona, cała rodzina, strona mojego taty jest prawosławna. Od strony od mojej mamy jest w kościele katolickim, tak? Potem mama... E, co się śmiejesz?
A potem moja mama zaczęła chodzić do kościoła ewangelicznego. I wiecie, dla mnie to była czysta teoria do pewnego czasu, tak? Dopiero w czasach liceum, kiedy gdzieś nabrałem świadomości, musiałem to wszystko sobie rozkminiać, roz, co się zgadza, co się nie zgadza, co jest prawda, co nie, co dla mnie będzie dobre, tak? Co będzie się dla mnie sprawdzało. Kiedyś pamiętam, poszedłem do znajomej, może to mówiłem już dla was, czy nie. I tak wiecie, próbuję ją nakłonić na siłę, argumenty wszystkich, chodź, wierz tak jak ja, chodź za tym Bogiem. Wszystkie, wszystko, co, co trzeba było powiedzieć, powiedziałem. On tak słucha z politowaniem mnie i mówi, wiesz co, Artur, fajne rzeczy mówisz, no ale zobacz. Za płotem mam kogoś prawosławnego. Tu naprzeciwko mam nawet świadków Jehowy. Tutaj mam kogoś z adwentystów, a sama pochodzę z rodziny katolickiej. No i co? Wszyscy mądrze gadacie, a nic się nie dzieje. Zrozumiałem wtedy, że jeżeli Bóg człowieka nie dotknie, jeżeli to jakoś ciebie nie przekona wewnętrznie, to ja mogę gadać, gadać, może nie warto skończyć.
Tak jest.
Ale też jest druga strona medalu, bo tak można zwalać na Boga, ale każdego człowieka jest odpowiedzialnością po to, żeby pewne rzeczy zweryfikować i sprawdzić, tak? No bo jeżeli my nic z tym nie zrobimy, ja, ja te informacje miałem informacje z paru kościołów, z paru wyznań yy, i musiałem sobie zobaczyć. Chodziłem, rozmawiałem, pytałem ludzi, czytałem, wtedy internetu jeszcze za bardzo nie było, a różne książki i, i sobie powoli dochodziłem. Ale plus był taki, że jak tylko zacząłem czytać Pismo Święte, patrzeć, to magicznym sposobem Bóg to wszystko potwierdzał. Ja, ja nie musiałem żadnej potwierdzenia. Choćby profesor do mnie jakiś przyszedł i mi wykładał wszystko, to mógłby sobie wykładać, ja wiem swoje, bo ja to przeżyłem wtedy, tak? I myślę, że tu o to chodzi. Pamiętam też, jak byłem w etapie swojego życia, kiedy yy, nawet bliscy moi mówili, pukali się w głowę, co ty ze swoim życiem robisz, marnujesz swoje talenty, wyjedź stąd, rób inne rzeczy, yy, cokolwiek. A Bóg mi mówił wtedy wyraźnie, synu, jesteś w dobrym miejscu, to ja w tym miejscu cię postawiłem. Więc co było prawdą? Ja wiem, że to było prawdą. Różne ludzie mają pomysły na twoje życie, różne mają ludzie ci rady, yy, próbują cię do czegoś zmuszać, tak?
Mhm.
A tak naprawdę yy, kluczem jest to, żeby Bóg cię prowadził, bo Bóg ma najlepsze rzeczy i my, kiedy znamy fragmenty układanki, to Bóg zna całą układankę, wie jaki jest obraz, tak?
Amen. Tak jest. Tak.
On patrzy z perspektywy. Dalej mówi Jezus, jestem życiem. Jestem źródłem wody żywej. Dzisiaj wielu ludzi jest zagubionych wewnętrznie. Czują bezsens, mimo że układa im się w życiu, mimo że mają pracę, spełniają pasję, ale jakoś gdzieś tam czasami gubią sens.
Wielu jest takich ludzi, którzy czują samotność, mimo że mają rodzinę, przyjaciół, ale gdzieś w głębi duszy są samotni. Wielu ludzi na przykład czują smutek wewnętrzny w sercu i nijak nie mogą tego zapełnić niczym, mimo że mają materialne rzeczy, wiara im się układa. A Jezus mówi co? Jeśli się napijesz tej wody, nigdy pragnąć nie będziesz. Ja zmienię twoje życie, ale naprawdę zmienię w pozytywny sposób. Prowadzę, daj mi siebie poprowadzić, tak? Bo ja ciebie kocham, ja ciebie stworzyłem.
Amen.
Ja wiem, co w twoim wnętrzu jest. Nikt nie wie, ja wiem najlepiej. Yy, Więc Biblia często mówi o nowym życiu, o ożywieniu, o mięsistym sercu, yy, o tej Bożej, duchowej rzeczywistości. Dzisiaj ludzie szukają w różnych rzeczach duchowości, bo każdy tego potrzebuje, bo to istnieje. Grunt tego, klucz do tego jest taki, żeby to było dobre źródło tej duchowości. Bo często jest tak, że diabeł też jest istotą duchową i on chce wszystko zniszczyć. Chce ograbić nasze życie, chce zniszczyć wszystko, każdą sferę naszego życia chce ograniczyć. A Bóg? Bóg po prostu chce okazać swoją miłość dla nas, tak?
Amen.
Bóg chce otoczyć nas swoją miłością i poprowadzić w najlepsze miejsca, w najlepsze rejony, żebyśmy spędzili te życie jak najlepiej tylko możemy. A Bóg już wie, w którą stronę nas poprowadzić. No ale tak. Dlaczego w ogóle idziemy za Bogiem? Dużo było już powiedziane i gdybym zapytał wszystkich, w większości z was, no to byście powiedzieli dziesiątki przykładów, dlaczego idziemy za Bogiem, tak? Były piosenki o tym też mówiące. Ale tak jakbym kilka miał przytoczyć, to Bóg jest dobry. Tak? To podstawowa rzecz.
Halleluja. Tak.
Wiadomo, wielu ludzi jest dobrych, można powiedzieć, że jak ktoś dobrze się zachowuje, to jest dobrym człowiekiem, jak pomaga, tak?
Chwała Jezusowi.
Ale Boża dobroć to jest coś więcej, bo yy,
Amen. Amen.
z Boga wynika ta dobroć, która jest we wszystkich nas. To On jest źródłem dobroci.
Amen.
Bóg jest kocha, Bóg nas kocha, Bóg jest święty.
Tak.
W świecie, w którym ciężko o sprawiedliwość, to Bóg jest sprawiedliwy.
Amen.
Jest wieczny. Co to dla nas znaczy?
Halleluja.
Że Jego podejście, Jego miłość do nas nigdy się nie zmieni. Ludzie mogą od nas odejść. Niektórzy mogą nas przekreślić, a Bóg będzie zawsze za nami. Bóg to wszystko stworzył. Jest architektem tego świata. Więc cokolwiek zachwieje nasze bezpieczeństwo, cokolwiek by się wydarzyło, to Bóg wie, jak z tego wyciągnąć. Bóg ma odpowiedzi. My nie znamy rozwiązania. Bóg wie, jak nas doprowadzić do dobrego miejsca.
I można tak dalej mówić. Uczniowie Jezusa, kiedy rzucili wszystko i poszli za Jezusem, zostawili swoje rodziny, swoją pracę i byli w momencie takim, że już ani nie było trochę odwrotu, ani też zastanawiali się i zapytali szczerze go, takie życiowe pytanie zadali: Jezu, co my mamy z tego, że opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą? I Jezus odpowiedział.
Alleluja.
Odpowiedział w taki sposób. I to jest Mateusza dziewiętnaście, dwadzieścia siedem. Przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na tronie swojej chwały, czyli przy końcu świata, już po końcu świata, i wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie na dwunastu tronach, sądząc dwanaście pokoleń Izraela. I to było do uczniów. Ale co dla nas to znaczy wszystko? Każdy, kto opuści domy, braci lub siostry, ojca lub matkę, żonę, dzieci lub pole dla mego imienia, stokroć więcej otrzyma i odziedziczy życie wieczne.
Alleluja. Tak jest. Chwała Jezusowi.
Jeśli chodzi o życie wieczne, to jest dobra wiadomość, bo jest napisane, że w niebie już nie będzie smutku, nie będzie krzyku, nie będzie bólu, już nikt więcej nie umrze. Bóg otrze wszelką naszą łzę. Będzie idealnie, nawet sobie nie możemy wyobrazić. No ale co dzisiaj? Jest mowa o tym opuszczeniu wszystkiego, tak? Że o wiele więcej zyskamy, jeśli opuścimy. Też ja wiem, że Biblię trzeba odczytywać w sposób mądry i wiem, że bez kontekstu historycznego, bez innych książek wokół Biblii ciężko nam nieraz dochodzić do dobrych wniosków i trzeba na to uważać. I spodobał mi się ten fragment w innym przykładzie i przeczytam wam to. O co chodzi z tym opuszczaniem? Bo tak naprawdę, wiecie, w różnych wiarach, religiach jest tak, że po prostu wchodzisz do jakiejś społeczności i musisz skończyć ze znajomościami, z innymi i wiecie, jest sekciarskie bardzo takie, tak?
Sekta. Odcięcie.
A tu nie o to chodzi. Jezus wręcz mówi przeciwnie, tym bardziej masz być w świecie i pokazywać y, ludziom mnie, tak?
Tak, swoje standardy.
Żeby dla ciebie jest teraz dobrze, to niech dla innych też będzie dobrze, tak?
Amen. Tak jest.
I, i posłuchajcie tego fragmentu. Y Co więcej, zapewniam was, że każdy, kto mnie oraz Boże Królestwo będzie cenić wyżej niż swój dom, niż swoją naturalną rodzinę, włącznie z dziećmi, i każdy, kto z uwagi na mnie zrezygnowałby z osobistego komfortu i poczucia bezpieczeństwa, jakie wiążą się z posiadaniem zasobów materialnych, otrzyma, otrzyma według duchowej miary sto razy więcej niż to, z czego zrezygnował. Czyli Bóg nie zachęca nas do opuszczania, tak?
Bóg mówi, że On, ludzie są różni, nasza rodzina też jest nieraz różna i tak dalej, ale to On jest idealnym, wszechmogącym, wszechmocnym, wszechwiedzącym Bogiem, który jest, który chce dla nas najlepszych rzeczy i to Mu w pierwszej kolejności trzeba ufać ponad wszystko.
Amen. Tak.
O to w tym chodzi. Więc Bóg wypełnia puste miejsce w naszym wnętrzu, sercu, nadaje nam sens, daje nam cele, wyzwania. Życie staje się super przygodą, mimo trudności, mimo ciężarów, mimo problemów.
Mhm.
Jesteśmy z Bogiem. Nie musimy się, nie musimy nieść tego ciężaru, tego wszystkiego.
Amen.
Ja tyle razy to jakby staram się naprawdę to doceniać, kiedy się modlę, bo jest już jestem przytłoczony życiem, z każdej strony coś, tak? I mówię, Boże, ja chcę na Ciebie ten ciężar złożyć. I wiecie, i to nie jest proste wygadanie się. Dla kogoś się wygadam, jestem troszeczkę lżej, tak? Ale jeśli chodzi o modlitwę i to, co Bóg robi, Bóg naprawdę zdejmuje ten ciężar. Ja mogę normalnie wtedy funkcjonować. To nie jest jakaś tabletka czy coś, tylko naprawdę to jest pomoc Boża.
Tak.
Realna pomoc Boża. Bóg nas... Yy... Słuchajcie, mogę dalej mówić, mam tu rozpisane, że Bóg wyciągnął mnie z bagna, tak? Bóg wyciągnął mnie z złych rzeczy, postawił w dobrym miejscu, Bóg mi dał yy, super rzeczy, yy, ale przejdę już do podsumowania, że tak naprawdę, tak jak na początku pokazałem wam te grafiki, tak? Z Bogiem nigdy nie trafimy tego kota, tego ząbka, tak? Z Bogiem możemy tylko dobre rzeczy doświadczać.
Alleluja. Tak jest.
Z Bogiem możemy dojść do właściwych rzeczy, zdrowych rzeczy, dla nas najlepszych, dla naszych bliskich.
Tak. Chwała Jezusowi.
Yy, więc Bóg wyciąga do nas rękę. Czy my ją zawsze weźmiemy? Bóg chce do nas mówić, chce dawać nam do rozwiązania. Czy my będziemy mieli otwarte oczy i uszy do tego? To jest nasza tylko decyzja. Bóg daje nam wolny wybór. Yy, więc ci, którzy jeszcze nie poszli za Bogiem, nie zdecydowali, dzisiaj stoją przed wyzwaniem wejścia troszeczkę w nieznane. Stoją przed wyzwaniem tego, żeby wysilić się i trochę głębić, sprawdzić, wystawić Boga na próbę, czy to, co On mówi w tej Biblii, to jest prawdą, czy to się sprawdzi, tak? Ci, którzy już postanowili pójść za Bogiem, stoją przed wyzwaniem podjęcia pracy, różnych działań dla Królestwa Bożego. Ci, którzy żyją w grzechu, stoją przed wyzwaniem zerwania kajdan, zrezygnowania, może nieraz z przyjemności, albo z tych rzeczy, które na tą chwilę są dobrym rozwiązaniem, ale koniec końców nie są wcale dobrym rozwiązaniem. Więc Chciałbym, i to jest moim celem, na koniec życia stanąć, patrzeć na swoje życie przedtem i powiedzieć: z Bogiem osiągnąłem wszystko, czego chciałem.
Biegu dokonałem.
Tak? By jestem spełniony, jestem szczęśliwy, niczego nie żałuję, jestem z siebie dumny i że wykorzystałem tą siłę i mądrość, którą Bóg mi dawał. A teraz mogę iść w spokoju do swojego Ojca w niebie.
Tak.
Tyle dzisiaj chciałem wam przekazać.
Chwała Panu.
Można. A jeszcze